Jesteśmy zespołem Atom Kids z Białegostoku. Przedstawiłyśmy układ bez tytułu, ale myślę, że każdy domyślił się z tego układu, że była to walka między kelnerami i gośćmi, którą na co dzień widzimy w restauracji.
Nazywamy się Atom Mini, jesteśmy z Białegostoku i tańczymy 4 lata.
Jakie macie sukcesy na koncie?
Dużo bardzo. Na przykład byliśmy w Koninie, byliśmy w Szczecinie, dużo byliśmy, w Mrągowie, na dużo występach. Ja już tam nie pamiętam, bo byliśmy tyle, że nie da się wyliczyć już tego.
Czym jest dla ciebie taniec?
No, pasją.
A dla ciebie?
Zabawą. Pasją.
Czy trudno jest tańczyć?
Dla niektórych tak, ale dla mnie akurat nie jest trudno.
Fajnie się ruszać, można się na ten nabawić i różne, można bardzo dużo zdobywać.
Bierzemy udział w takich konkursach po to, aby się sprawdzić, żeby rywalizować z innymi grupami i po prostu zobaczyć tak naprawdę, kto jest najlepszy, tak? No i ogólnie kochamy ten taniec. Ćwiczymy już ze sobą bardzo długo i naprawdę wielką pracę wkładamy w to. Naprawdę trzeba się długo przygotowywać do takich turniejów, żeby wypaść tak naprawdę jak najlepiej.
Pozdrowienia dla wszystkich, którzy kochają taniec od zespołu Grow.
Tegoroczna edycja festiwalu jest lepsza niż poprzednia i to jest największy sukces organizatorów. To znaczy, że ta praca z dzieciakami i młodzieżą ma sens. Z roku na rok jest coraz trudniej wybrać zwycięzców i dla nas to jest tylko duża radość z tego powodu.
Jesteśmy zespołem Total Heroes z Białegostoku. Występujemy w Carnival Dance Attack i jest super, po prostu bardzo ekstra.
24. edycja Carnival Dance Attack już za nami. Jury obejrzało programy ponad 70 zespołów, łącznie wystąpiło ponad 800 uczestników. I jury do finału, czyli do koncertu galowego, zakwalifikowało 42 zespołu, które otrzymały wyróżnienia i nagrody.
Przyjechałyśmy z Czarnej Białostockiej z formacją Fart Skład. Kochamy taniec, to jest coś wspaniałego, po prostu to kochamy.
Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić też do udziału w przyszłym roku, bo tak jak widać, tego typu impreza jest potrzebna dla młodzieży, no i również dla dorosłych, którzy, no, dla osób, które chcą po prostu pokazać swój potencjał taneczny. Także serdecznie zapraszam.
Ponad 100 osób wzięło udział w 20. Mistrzostwach Polski w narciarstwie alpejskim i snowboardzie Family Cup 2015. Na stokach Jesionowej Góry rywalizowali zawodnicy podlascy i litewscy.
Bardzo się cieszę, że dużo dzieci, dużo młodzieży i co ciekawe dużo pań wystartowało w eliminacjach Mistrzostw Polski w narciarstwie alpejskim. To jest cykl Family Cup, a więc jak są rodziny, to nas bardzo to cieszy.
Cudowną zabawą jest jazda na nartach, cudowną zabawą jest jazda na snowboardzie, ale myślę, że piękne jest to, kiedy możemy robić to wspólnie, razem, rodzinnie, kiedy mamy wspólne zainteresowania i coś, co nas jednoczy.
Organizatorzy przygotowali specjalne trasy. Na niebieskiej rywalizowały dzieci, młodzież, kobiety i rodziny. Natomiast na trudnej, czarnej trasie ścigali się znacznie bardziej doświadczeni narciarze i snowboardziści.
W porównaniu z poprzednimi jest tak, najtrudniejsza. Tak jak ja startowałem, ja nie startowałem w wszystkich edycjach, natomiast w tych, co startowałem, to ta jest zdecydowanie najtrudniejsza. Po prostu jest największe nachylenie i jest oblodzone. Ja akurat nie startuję w kategorii rodzinnej jako indywidualnie i myślę, że to jest fajna zabawa przede wszystkim, rywalizacja, ale też możliwość poznania nowych ludzi, ciekawych, porozmawiania z nimi. Myślę, że atmosfera, która panuje tutaj na takich zawodach, jest wspaniała, naprawdę. Ci ludzie, którzy przyjeżdżają, no zupełnie inaczej się rozmawia z ludźmi, którzy pracują normalnie <laughs> na co dzień, a inaczej tutaj po przyjeździe na takie piękne zawody.
Moim zdaniem dobry pomysł dla dzieci, żeby sobie pośmigały.
Zjechałam, nie poddałam się.
Amatorskimi mistrzami województwa podlaskiego zostali Olga Rosińska i Mieczysław Grygięć z Suwałk. Klasyfikację litewską wygrali Diana Pietrauskiene i Samaśka Linas. Rywalizację rodzinną zdominowali Gabriela Maria i Mieczysław Grygięć z Suwałk. Najlepszymi deskarzami okazali się Natalia Lisowska z Suwałk i Paweł Maliszewski z Białegostoku. Gratulujemy! Natomiast już w niedzielę 22 lutego na stokach Jesionowej Góry odbędzie się slalom gigant o Puchar Starosty Suwalskiego.
Siadaj.
Po co?
Siadaj. Czyj telefon mi dałeś?
Jak to czyj?
Telefon pytam, czyj numer mi dałeś, ten, na który miałam dzwonić.
A co się stało? Pomyłka? Dodzwoniłaś się?
Nie, nie dodzwoniłam się.
Nikt się nie zgłaszał? Numer był zajęty?
Właśnie nikt ci nie zgłaszał.
Nic jeszcze nie przyszło. Czy to moja wina? Jest wolną kobietą, wraca do domu, kiedy chce. Czasami w ogóle nie wraca. I to z tego powodu zwariowałaś? Podejrzewasz, że wiedziałem, że nie ma jej w domu, dlatego dałem ci ten telefon.
Teatr Dramatyczny imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku zaprasza na spektakl Ławeczka Aleksandra Gelmana w reżyserii Mateusza Przyłęckiego. Jest to pierwsze w tym roku przedstawienie w ramach sceny inicjatyw artystycznych. Historia dotyczy spotkania kobiety i mężczyzny, oboje są po przejściach, zaplątani w swoją przeszłość i niespełnione marzenia.
Mam nadzieję, że widzowie, którzy przyjdą na ten spektakl, w tej historii bohaterów odnajdą jakiś fragment swojej historii. I myślę, że to jest jakby duży, duży atut tego tekstu, że ludzie, <clears throat> widzowie mogą odnaleźć w tych bohaterach siebie.
I w pracy nad tekstem no, staraliśmy się robić wszystko, żeby, ponieważ jest to tekst, który był napisany około 30 lat temu, mimo wszystko on jest mocno wpisany w tamten czas, w tamto miejsce, w Związek Radziecki, w komunizm. Staraliśmy się to jakoś maksymalnie jakby odrzeć z tej rodzajowości i wydobyć uniwersalność tego tekstu, żeby ludzie, którzy przyjdą, <clears throat> widzowie, jakby mieli taką świadomość, że ta historia się wydarza tu i teraz.
Telefon pomyliłeś? Daj mi ten niepomylony telefon. Jaki masz numer telefonu w domu? No jaki?
Wiesz co, Wiera, mam dość.
Stój, dasz mi ten numer, czy nie?
Nie dam.
A mnie już powiedzieli wszystko. Wszystko mi powiedzieli. Ty w ogóle nie masz w domu telefonu i z żoną nigdy się nie rozwiodłeś. I w ogóle nie jesteś żadnym kierownikiem zaopatrzenia, ale zwyczajnym szoferakiem.
Dość już tego.
Wszystko mi powiedzieli!
Ja nie mogę jakby opowiadać o tym, co się zdarzy, co się zdarza w tym spektaklu, ponieważ ten spektakl jest tak zbudowany, że fabuła to jest ciągłe odkrywanie. Odkrywanie i przez widzów, i nas wzajemnie na scenie. Praca jest właściwie, bo to jest tak, że tak jak rozmawialiśmy ostatnio z reżyserem, będziemy pracowali do ostatniej chwili nad tym, żeby te postacie były jak najbardziej nasze, jak najbardziej wiarygodne. Jest to trudna robota, bo to jesteśmy właściwie zostawieni tylko samym sobie na tej scenie, tak jak Państwo widzieliście, nie ma tutaj żadnej scenografii. Jest tylko to, co my możemy z siebie dać, swoją wrażliwość, swoje uczucia, swoje emocje. Ale myślę, że to, w jaki sposób pracujemy nad tym spektaklem, rekompensuje jakby te trudy i mamy nadzieję, że widzowie z chęcią będą przychodzili na nasze ławeczkowe spotkania.
Rozwiodę cię raz na zawsze, teraz nie odejdziesz, chamie!
O co ci chodzi? Oszukałem cię, tak? A ty dowiedziałaś się prawdy, tak? O czym jeszcze mamy ze sobą rozmawiać? Puszczaj!
Nie puszczę.
Co ci to da, że mnie trzymasz?
Nic.
Jako Wiera serdecznie zapraszam wszystkich widzów do naszego teatru na obejrzenie spektaklu Ławeczka, w którym będzie dużo emocji, dużo bliskości, bycia z drugą osobą w pełnym tego słowa znaczeniu. Mam nadzieję, że atmosfera, którą postaramy się wytworzyć w trakcie spektaklu, udzieli się również naszym widzom. Serdecznie zapraszam.
Trzeba tak było od razu.
Widzowie będą mieli okazję obejrzeć Ławeczkę 20 lutego o godzinie 17:30, a także 21 i 22 lutego o godzinie 20.
Obejdzie się.